Szczęść Boże! Witam Was bardzo serdecznie w ten sobotni wieczór i zapraszam Was na kolejny odcinek Okruchów Życia. Dzisiaj kończymy w Kościele 57. tydzień modlitw o powołania i wiele osób zastanawia się nad pytaniem, czy każdy ma powołanie? Czy ja mam powołanie? Tak, każdy ma powołanie. Każdy z nas ma powołanie do życia i do miłości. Istnieje, a to jest znakiem, że Bóg mnie kocha, że Bóg mnie chce, że obdarza mnie życiem i obdarza mnie powołaniem. Każdy z nas jest powołany. Często o powołaniu myślimy w sposób absurdalny, niechrześcijański. Bóg ma jakąś wolę wobec mnie i Bóg chce i ja muszę tą wolę odgadnąć. Jak ja ją odgadnę i będę robił to, co Bóg chce, to będę szczęśliwy. A jak mi się jej nie uda odgadnąć w swoim życiu, to będę nieszczęśliwy. A tego bardzo się boimy. To jest niechrześcijańskie podejście do tematu powołania. To nie tak działa Pan Bóg. To nie jest powołanie w wymiarze chrześcijańskim. Każdy z nas ma jedno powołanie. To jest powołanie do miłości. To jest powołanie do bycia blisko Boga. To jest powołanie do świętości. Na tej bazie Bóg chce, żebyś poszedł tą drogą, na której najbardziej będziesz kochał. Żebyś poszedł tą drogą, która najbardziej się będziesz przez nią się zbliżał do Niego. Czyli jest jeden szczyt, na który wszyscy wędrujemy, ale do którego prowadzą różne szlaki. I to jest nasz cel, bo tam jest Bóg. Pan Bóg jest na tym szczycie, a my musimy dojść do tego szczytu. Musimy wdrapać się na ten szczyt. I gdy popatrzymy na powołanie w ten sposób, że Bóg już coś zaplanował z góry, a my tylko musimy to odgadnąć, no to wtedy nie ma naszej wolności. Bóg nie chce mieć w nas marionetek. Bóg nie chce mieć w nas niewolników. Bóg dlatego obdarzył nas wolnością, żebyśmy mogli w sposób wolny, w sposób swobodny wybierać. I jest tyle powołań, ile ludzi. Każdy z nas ma swój własny sposób, je realizuje. Idziemy tą samą drogą, ale każdy realizuje ją na swój sposób. Jeśli mówimy lekarz, nauczyciel z powołania, to dajemy rodzaj pasji. To, co człowiek może i chce poświęcić dla wartości, którą uznaje za ważną. I w powołaniu chrześcijańskim jest odniesienie do Boga. I pojawia się kategoria ofiary. Ofiarowuję, poświęcam moje życie. Ofiarowuję, to znaczy czynię dar. A w zdrowym darze jest skromność, cichość i radość. Jest też moment cierpienia, ale ono nie jest cierpiętnictwem. Rezygnuję z czegoś dla wartości wyższej, w miłości i wolności. Święty Franciszek Salezy mówił o trzech wskazówkach przy rozpoznawaniu powołania, to znaczy rozeznawaniu woli Bożej. Pierwsza wskazówka to słuchaj Boga. Bóg mówi przez swoje słowo, przez znaki, przez innych ludzi. Potrzebna jest wiara. Tutaj uwaga, wiara, a nie zabobon. Wiara podpowiada nam, jak mądrze i po Bożemu interpretować znaki czasu. Zabobon mechanicznie i naiwnie wykorzystuje pewne zdarzenia. Druga wskazówka to jest słuchaj siebie. To często pomijamy, bo myślimy, mam rozpoznawać wolę Boga, nie swoją. Mamy pokusę, by zignorować wszystkie swoje pragnienia, uczucia, obawy, lęki. A Pan Bóg nie chce niewolnika. Jeśli Bóg czegoś dla mnie chce, to ja wcześniej czy później odnajdę rodzaj pragnienia. Nasz rozum, uczucia, nasza wola są istotne w rozpoznawaniu drogi. Również odkrycie uzdolnień, pasji, talentów. To jest instrument, na którym Pan Bóg delikatnie gra. Trzecia wskazówka, którą daje święty Franciszek Salezy, to jest słuchaj innych. To nie znaczy, że mam pozbawić się własnej odpowiedzialności i biegać od jednego kierownika duchowego do drugiego z zapytaniem, co mam zrobić. Nikt nie podejmie decyzji za mnie, to jasne. Słuchać oznacza, że biorę pod uwagę perspektywę innych. Oprócz słuchania Boga i siebie, chcę również spojrzeć na siebie z zewnątrz. We wszystkich tych krokach chodzi o jedno, o otwartość. Wiktor Frankl mówił tak, że nie należy poszukiwać w życiu jakiegoś abstrakcyjnego sensu. Każdy człowiek ma swoje wyjątkowe powołanie czy misję, której celem jest wypełnienie konkretnego zadania. Nikt z nas w tym nie wyręczy ani nie zastąpi. Tak jak nie dostaniemy szansy, aby drugi raz przeżyć swoje życie. A zatem każdy z nas ma do wykonania wyjątkowe zadanie, tak jak wyjątkowa jest okazja, aby je wykonać.
Większość ludzi polega na tym, że w tym, co robi, odnajduje sens. Przypomnijmy sobie kilka dobrze znanych historii powołań, które można znaleźć na kartach czterech Ewangelii. Któż mógłby zapomnieć o tych opisach w pierwszych rozdziałach Ewangelii Marka i Mateusza, o spotkaniach nad Jeziorem Galilejskim. Dwaj rybacy, Szymon i Andrzej, bracia, zarzucający sieci, Jakub jego brat Jan, synowie Zebedeusza, siedzący w łodzi, zajęci naprawianiem sieci. Żaden z nich nawet nie przypuszczał, jakie wydarzenia, jakie sytuacje się dokonają, które raz na zawsze odmienią ich życie, czekają ich w przyszłości. Jezus, przechadzający się nad jeziorem, woła do nich: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. Zostawiają swoje sieci, ojca, współpracowników siedzących w łodzi i idą za Jezusem. Inna scena nad jeziorem, historia powołania Piotra z Ewangelii Łukasza. Tajemnicza siła przyciągała nad jezioro tłumy ludzi pragnących posłuchać Jezusa i pod naporem pełnego entuzjazmu tłumu podchodzący Jezus zostaje zepchnięty na brzeg jeziora, gdzie rybacy czyścili sieci. Po nieudanym połowie łodzie są puste. Jezus wchodzi do łodzi Szymona i prosi go, aby odepchnął trochę łódź od brzegu. Z tak wspaniałej ambony Jezus z Nazaretu naucza tłumy zgromadzone przed nim na brzegu zatoki. I na tym nie zakończyła się ta znajomość z Piotrem. Po kazaniu prosi Szymona, aby wypłynął na głębie i zarzucił jeszcze raz sieci. Wtedy Piotr odpowiada: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i niceśmy nie ułowili. Lecz na twoje słowo zarzucę sieci. Jakiż połów, sieci niemalże się rwą. Łódź prawie tonie. Szymon Piotr, oszołomiony, upada na kolana i mówi: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. Nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. Kiedy łódź nadmiernie przeciążona ładunkiem przybija do brzegu, Szymon i jego współpracownicy, Jakub i Jan, zostawiają wszystko i idą za nim.
Zobaczmy te dwa obrazy. Jakże one są piękne. One wypowiadają, że bycie uczniem, pokazują bardzo wyraźnie, rozpoczyna się nie od indywidualnego wyboru, ale od Bożego wezwania. Jezus wydaje pełne mocy polecenie i dzięki sile ich pragnienia inicjuje życie w służbie Bogu. Jest Jego i tylko Jego autorytet jest źródłem tegoż powołania. Większość historii tych powołania, ona nam uświadamia, że powołanie oznacza przede wszystkim wezwanie do pójścia za Jezusem. Punktem centralnym jest osoba Jezusa Chrystusa, która pozostaje sercem i duszą wszystkich doświadczeń historii Jezusa. Dalej w treści powołania znajdziemy coś jeszcze. Teraz ludzi będziesz łowił. Uczniowie, którzy są powołani, aby pójść za Jezusem, będą także uczestniczyć w Jego odkupieńczej misji. I zobaczmy, że też te historie pokazują bardzo jasno, że ich życie już nigdy nie będzie takie samo. Zostawiają swoje łodzie, swoje rodziny. Gdy usłyszą wołanie, ich życie się zmienia i będzie wymagało nowego posłuszeństwa. I może w nas też zrodzić się takie pytanie, czy powołanie można zmarnować? Można. To, co my wyrzucamy i marnujemy, Bóg też to wykorzystuje. My wyrzuciliśmy nawet Syna Bożego, a Bóg to wykorzystał jako fundament chrześcijaństwa. Czasami długo dojrzewamy do naszego powołania. Jak święty Piotr, Jezus powołuje go nad jeziorem Galilejskim, daje mu nowe imię i nową tożsamość. Piotr dostaje je jakby na wyrost, bo jeszcze nie wie, co to znaczy. Idzie za Jezusem, uczy się z Nim być, a w momencie męki i śmierci mistrza zdradza, ucieka. Powołanie się załamało. A po zmartwychwstaniu nad jeziorem Galilejskim, gdy Jezus zjadł śniadanie z uczniami, rozpoczął rozmowę z Piotrem. Nie pyta go o grzech, nie wyrzuca mu zdrady. Pyta go tylko o jedno, o miłość. I na tym i na końcu mówi: pójdź za mną. Pójdź za mną. Przecież Piotr już dawno poszedł.
Ale dopiero teraz pojmuje, co to znaczy. Choć wiemy, że droga Piotra się na tym nie kończy, że ona się na tym nie skończyła. Długo jeszcze musiał dojrzewać, żeby oddać życie za Jezusa. I może pojawić się taki moment w życiu człowieka, że myśli, że jest za późno na wszystko. Może być za późno na działanie, ale nigdy nie jest zbyt za późno, by zacząć kochać. Jeśli ktoś podejmuje swoje życie i odkrywa, że nic wielkiego nie zrobił, że wydaje mu się, że wszystko przegrał, przeżywa rozczarowanie i ból, to co można w tej sytuacji zrobić sensownego, to przeżyć swoje niespełnienie i oddać je Panu Bogu. I tu rodzi się powołanie niezwykle trudne i wymagające odwagi. Czym dla mnie jest powołanie? W tym tygodniu modlitw o powołania to pytanie, myślę, że wielu z nas, kapłanów, ale i nie tylko, mogło usłyszeć. To szczęście. To szczęście, to pokój, to radość, która przychodzi w pakiecie. Gdy idę drogą, na której najbardziej mogę kochać, to poczucie, że jeśli będę kochał tak, jak potrafię, to będę robił to, do czego rozeznałem, że jestem powołany, że do tego mnie Pan Bóg wezwał, że do tego mnie Pan Bóg zaprosił. To szczęście mnie odnajdzie i będę miał satysfakcję z tego, co robię. Powołanie to jest to, co dla mnie jest najpiękniejsze. To ciągle odkrywanie tajemnicy. Tajemnicy Boga, tajemnicy człowieka, tajemnicy samego siebie. Święta Beretta Molla mówiła: wszystkie drogi Pana są piękne, byle tylko prowadziły do takiego celu, zbawić naszą duszę i doprowadzić wiele innych dusz do nieba, aby oddać chwałę Bogu. Amen. Dobrego wieczoru.